Drugiego października tysiąc pięćset czterdziestego ósmego roku w pięknym mieście Arona w północnych Włoszech urodziła się jedna z najbardziej wpływowych postaci odrodzenia katolickiego, święty Karol Boromeusz. Przyszedł na świat w rodzinie szlacheckiej, z głębokim przywiązaniem do Kościoła i wiary chrześcijańskiej. Jego rodzice, Gilberto Borromeo i Margarida de Medici, byli znani z szacunku dla wartości katolickich i prawości charakteru. Już jako mały chłopiec Carlos wykazywał niezwykłą wrażliwość na sprawy Boże. Rodzina i opiekunowie zauważyli jego kontemplacyjne milczenie i chęć modlitwy. Podczas gdy inne dzieci były zajęte grami i zabawami, mały Carlos poświęcał swoje godziny na modlitwę i medytację, jakby już przeczuwał, że jego przeznaczenie jest nierozerwalnie związane z wolą Bożą. Po ukończeniu dwunastu lat Carlos został wysłany na studia na prestiżowy uniwersytet w Pawii, gdzie wkrótce wyróżnił się inteligencją i dyscypliną. Poświęcił się pilnie studiowaniu prawa kanonicznego i cywilnego, co pewnego dnia miało okazać się niezbędne w jego pracy na rzecz reformy Kościoła. Mimo że był młody, Boromeusz wykazał się już dojrzałością i mądrością, które zaimponowały jego nauczycielom i współpracownikom. Przez lata spędzone w Pawii Carlos nigdy nie zaniedbywał życia duchowego, pozostając wierny praktyce modlitwy i sakramentów. Chociaż jego rodzina była wpływowa i zamożna, młody Boromeusz unikał nadmiaru i żył prosto, zawsze starając się nie dać się zwieść pokusom, jakie może mu zaoferować światowe życie. W wieku dwudziestu dwóch lat niezwykłe wydarzenie zmieniło życie Carlosa na zawsze. Jego wuj ze strony matki, kardynał Giovanni Angelo de Medici, został wybrany na papieża w tysiąc pięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, przyjmując imię Pius Quattro. Nowy papież wezwał Karola do Rzymu i mianował go kardynałem diakonem, mimo że był jeszcze młodym człowiekiem świeckim, co było niezwykłe, ale odzwierciedlało zaufanie, jakie jego wujek pokładał w jego zdolnościach i oddaniu. W Rzymie Karol Boromeusz wykazał się posłuszeństwem i poświęceniem niezwykłym jak na swój wiek i stanowisko. Rozumiał, że jego powołanie wykracza poza zaszczyty i przywileje. Była to prawdziwa misja służby Bogu i Kościołowi. To powołanie zaczęło kwitnąć jeszcze intensywniej w jego sercu i postanowił wyrzec się przyjemności i marności tego świata, starając się żyć w umartwieniu. Jako kardynał Boromeusz przyjął szereg obowiązków administracyjnych, wyróżniając się gorliwością w reformowaniu duchowieństwa i dyscypliny kościelnej. Wkrótce zrozumiał, że aby wzmocnić wiarę ludu, konieczne będzie odnowienie zapału duchowego duchowieństwa, z których wielu odeszło od autentycznych wartości chrześcijańskich z powodu szerzącego się wówczas rozluźnienia i korupcji. Jednym z jego pierwszych działań w Rzymie było utworzenie seminarium duchownego, projekt, który uważał za istotny dla świętości Kościoła.
Boromeusz stanowczo ustanowił wśród seminarzystów surowe standardy dyscypliny i pobożności, podkreślając wagę studiowania Pisma Świętego i modelowania świętego życia. Uważał, że kapłani powołani są, aby być światłem dla świata i do tego muszą być przygotowani. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym drugim roku po święceniach kapłańskich Carlos przejął jeszcze większe obowiązki i wkrótce został mianowany arcybiskupem Mediolanu. Mediolan cierpiał wówczas z powodu braku pasterzy, ponieważ przez prawie osiemdziesiąt lat nie rezydował tam żaden biskup. W ten sposób Boromeusz znalazł diecezję pozbawioną struktury duchowej, w której ludzie byli coraz bardziej oddzieleni od wiary i sakramentów. W swojej nowej misji São Carlos Borromeu stanął przed gigantycznymi wyzwaniami. Mediolan był pełen nierówności społecznych, a wiara ludzi stawała się coraz bardziej krucha w obliczu trudności i braku przewodnictwa. Nowy arcybiskup nie dał się jednak zastraszyć. Z pokorą i odwagą zdecydował, że za wszelką cenę zreformuje diecezję. Boromeusz wiedział, że aby przemienić diecezję mediolańską, będzie musiał zreformować życie duchowieństwa. Następnie zaczął zwoływać kapłanów, zachęcając ich do radykalnego zaangażowania się w świętość. Zachęcał ich, aby porzucili wszelkie świeckie postępowanie i żyli zgodnie z nauką Chrystusa, prowadząc życie w ubóstwie, wzorowej czystości i posłuszeństwie, które inspirowało wiernych. Wkrótce ludność Mediolanu zaczęła dostrzegać zmiany, jakie zachodziły pod przywództwem São Carlosa. Starał się podróżować po całej diecezji, osobiście odwiedzać parafie i rozmawiać z wiernymi, co było niezwykłe jak na ówczesny arcybiskup. Ten bezpośredni kontakt dał mu głęboki wgląd w potrzeby i cierpienie ludzi, zwłaszcza najbiedniejszych i najbardziej marginalizowanych. Jednym z najbardziej rewolucyjnych posunięć, jakie wprowadził Carlos, było utworzenie szkół katechetycznych, w których dzieci i dorośli byli nauczani zasad wiary chrześcijańskiej. Uważał, że niewiedza religijna była jedną z przyczyn upadku moralnego i duchowego tamtych czasów, a katecheza była niezbędna dla wzmocnienia życia chrześcijańskiego. Szkoły stworzone przez Boromeusza wywarły głęboki wpływ na Mediolan. Oprócz nauczania religii, święty Karol okazywał także niestrudzoną miłość wobec biednych i chorych. Przekazał większość swojego majątku, aby złagodzić cierpienia najbardziej potrzebujących i często wychodził na ulicę, aby odwiedzać chorych. To świadectwo miłości wzbudziło głęboki podziw wśród ludu, który widział w swoim arcybiskupie prawdziwy przykład chrześcijańskiej miłości. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym szóstym roku Mediolan nawiedziła zaraza, przynosząc nieopisane cierpienia. Podczas gdy wielu uciekło z miasta, aby uchronić się przed chorobą, świętego Karol Boromeusz pozostał w Mediolanie, chcąc opiekować się chorymi i zapewniać duchową pomoc umierającym. Zorganizował rozległą sieć pomocy kościelnej, mobilizując księży i osoby zakonne do pomocy dotkniętym zarazą. W czasie epidemii Boromeusz niestrudzenie przechadzał się ulicami, niosąc pocieszenie chorym i umacniając wiarę ludzi. W obliczu zarazy organizował procesje i publiczne modlitwy, prosząc Boga o miłosierdzie dla swego ludu. Jego nieustanna obecność przy chorych i żarliwa modlitwa były przykładem bezinteresowności i odwagi dla wszystkich, którzy byli świadkami jego pracy. Carlos nie szczędził wysiłków, nawet siebie w walce z zarazą. Za własne pieniądze dostarczał biednym żywność i lekarstwa, a często sam opiekował się chorymi, nie obawiając się zarażenia. Jego bohaterska postawa i niezachwiana wiara rozpaliły płomień nadziei w sercach mieszkańców Mediolanu, którzy widzieli w nim prawdziwego pasterza, gotowego oddać życie za swoje owce. Działania świętego Karola Boromeusza w czasie zarazy stały się legendą, a jego przykład odwagi i świętości inspirował pokolenia. Nawet po ustaniu epidemii, jego reputacja jako świętego człowieka i duchowego przywódcy była mocno ugruntowana. Jednak Carlos nigdy nie szukał chwały dla siebie. Całe jego życie było poświęcone oddawaniu czci Bogu i służbie braciom, zwłaszcza tym najbardziej potrzebującym. Oprócz działalności duszpasterskiej Boromeusz był niestrudzonym obrońcą reform Soboru Trydenckiego, których wprowadzenie uważał za niezbędne dla odnowy Kościoła. Z stanowczością i gorliwością wdrożył soborowe decyzje w Mediolanie, reorganizując struktury kościelne, oczyszczając życie duchowieństwa i krzewiąc kult święty w sposób bardziej godny i pełen czci. Świętego Karol Boromeusz jako jeden z pierwszych uznał znaczenie seminariów założonych przez Sobór Trydencki dla formacji dobrze przygotowanego i pobożnego duchowieństwa. Sam założył seminaria w swojej diecezji i kładł nacisk na religijną i moralną edukację przyszłych księży, uważając, że niezbędne jest solidne przygotowanie, aby kapłani mogli kierować ludem mądrze i wiarą. Praca świętego Karola Boromeusza mająca na celu szkolenie duchowieństwa była intensywna i przemieniająca. Propagował rekolekcje duchowe, studia i formację ustawiczną, zawsze starając się pogłębiać wiedzę teologiczną i duchową księży. Co więcej, Boromeusz był znany z tego, że nalegał na praktykowanie ubóstwa i pokory wśród duchowieństwa, wierząc, że prostota jest niezbędna, aby księża mogli być żywym przykładem Chrystusa dla ludu. Mimo tak wielu obowiązków, São Carlos znalazł czas na modlitwę i post. Żył surowo, prawie jak mnich, poświęcając godziny na kontemplację i pokutę. To życie w duchowej dyscyplinie było dla niego źródłem siły, pomagając mu zachować jasność i pogodę ducha pośród wyzwań i konfliktów, które pojawiły się w zadaniu reformy diecezji mediolańskiej. Carlos Borromeu w swojej pracy spotkał się z dużym oporem, zarówno ze strony duchownych, jak i władz cywilnych. Niektórzy uważali jego reformy za zbyt sztywne, inni obawiali się utraty przywilejów i prestiżu. Jednak arcybiskup nie zniechęcił się krytyką ani sprzeciwem.
Z cierpliwością i determinacją starał się przekonać wszystkich, że zmiany są konieczne dla dobra Kościoła i zbawienia dusz. Wśród wielu wprowadzonych przez niego reform znalazł się ścisły nadzór nad życiem zakonnym w klasztorach i klasztorach. Carlos wierzył, że życie zakonne powinno być świadectwem świętości i że każdy mnich i mniszka mają obowiązek żyć zgodnie ze ślubami złożonymi Bogu. Dlatego często odwiedzał klasztory swojej diecezji, zachęcając osoby zakonne do wytrwania w swoim powołaniu i wzywając do posłuszeństwa i pobożności. Reformy wprowadzone przez Boromeusza przyniosły głębokie zmiany, ale nie pozostały niezauważone. Za jego przykładem szybko poszli inni biskupi, a wkrótce jego metoda odnowy duchowej rozprzestrzeniła się w całej Europie, wpływając na sposób, w jaki Kościół stawiał czoła trudnościom i wyzwaniom okresu poreformacyjnego. W ten sposób święty Karol stał się punktem odniesienia dla Kościoła powszechnego. Oprócz niestrudzonej walki o reformę duchowieństwa, Boromeusz przywiązywał szczególną wagę do wychowania młodzieży. Mocno wierzył, że młodzież jest przyszłością Kościoła i że aby przemienić społeczeństwo, konieczne jest zapewnienie dzieciom i młodzieży solidnej formacji w zakresie nauczania chrześcijańskiego. Zachęcał tym samym do tworzenia szkół parafialnych i obecności wychowawców oddanych wierze. Dla młodych seminarzystów Carlos był kimś więcej niż arcybiskupem. Był ojcem i mentorem. Traktował ich z ojcowską miłością, ale i stanowczością, przypominając, że przygotowują się do życia pełnego ofiary i całkowitego poddania się Chrystusowi. Prowadził ich do głębokiej miłości do Eucharystii i intensywnego życia modlitewnego, aby mogli być kapłanami dusz prawdziwie świętych i oddanych Bogu. Surowe życie i niestrudzone wysiłki świętego Karola Boromeusza odbiły się na jego zdrowiu. Przez całe życie cierpiał na kilka chorób, a mimo to nigdy nie pozwalał sobie na odpoczynek, wierząc, że każda minuta jest cenna w służbie Bogu. Zamiast szukać leczenia i odpoczynku, wolał podwoić swoje umartwienia, ofiarowując Bogu swoje cierpienia w ramach przebłagania za grzechy swego ludu. Święty Karol żywił głębokie nabożeństwo do męki Chrystusa i zwykł rozmyślać o cierpieniu Jezusa, aby znaleźć siłę pośród własnego bólu. To nabożeństwo doprowadziło go do życia w intensywnym umartwieniu, które obejmowało rygorystyczny post i surową pokutę. Uważał, że włączenie się w cierpienie Chrystusa jest najwznioślejszym sposobem wyrażenia Jego miłości i wiary poprzez ofiarowanie siebie dla dobra Kościoła. Jednak gorliwość Carlosa wobec Boga i Kościoła wykraczała poza jego własne życie duchowe. Był także zwolennikiem sprawiedliwości społecznej i troszczył się o warunki życia biednych. Podczas swoich wizyt duszpasterskich obserwował potrzeby materialne i duchowe wspólnot oraz pracował nad poprawą jakości życia najbardziej potrzebujących, wykorzystując swoje środki kościelne i osobiste, aby ulżyć cierpieniom wielu osób. Borromeo kilkakrotnie zwoływał szlachtę i władze cywilne, aby omówić potrzebę wprowadzenia praw, które pomogłyby chronić biednych i marginalizowanych. Wiedział, że nie wystarczy pouczać ludzi duchowo. Należało także stworzyć godne warunki, aby wiara mogła rozkwitać w ich życiu. Jego wizja miłosierdzia była szeroka i obejmowała zarówno troskę o duszę, jak i dobro fizyczne i społeczne. W roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym czwartym, po latach intensywnego apostolatu i życia w wyrzeczeniu, święty Karol Boromeusz zaczął odczuwać oznaki osłabienia zdrowia. Wiedział, że zostało mu niewiele czasu i spokojnie przygotowywał się na spotkanie z Bogiem. Nie zwalniał jednak tempa pracy, chcąc do ostatniej chwili wiernie realizować swoją misję. W ostatnich dniach życia Carlosa Borromeu odwiedzały niezliczone rzesze wiernych i duchownych, prosząc o jego błogosławieństwa i radę. Nawet słabych, wszystkich nadal pocieszał i prowadził słowami wiary i nadziei, zachęcając do wytrwania w świętości i miłości. Pokój i pogoda ducha, które przekazywał, były odzwierciedleniem życia całkowicie oddanego Bogu. Święty Karol zmarł trzeciego listopada tysiąc pięćset osiemdziesiątego czwartego roku w wieku czterdziestu sześciu lat, pozostawiając dziedzictwo, które przetrwało wieki. Jego ciało zostało pochowane w katedrze w Mediolanie, gdzie do dziś jest czczony przez wiernych, którzy uważają go za prawdziwy przykład świętości i odwagi. Jego odejście naznaczone było w mieście głęboką żałobą, a jego pogrzeb zgromadził tysiące ludzi, którzy chcieli złożyć ostatni hołd. Po jego śmierci zaczęto donosić o cudach proszących o jego wstawiennictwo, a reputacja jego świętości szybko się rozprzestrzeniła. W tysiąc sześćset dziesiątym roku Karol Boromeusz został kanonizowany przez papieża Pawła piątego, uznając go oficjalnie za świętego Kościoła katolickiego. Jego życie i dzieła stały się źródłem inspiracji dla wszystkich, którzy chcieli żyć swoją wiarą z zapałem i autentycznością. Kanonizacja świętych Karola Boromeusza ugruntowała jego rolę jako przykładu pastora i reformatora. Stał się czczony w różnych częściach świata, a jego życie jest nadal badane i podziwiane przez tych, którzy chcą zrozumieć prawdziwe znaczenie poddania się i służby Bogu. Carlos jest pamiętany nie tylko ze względu na swoje reformy, ale także ze względu na jego niestrudzone poświęcenie dla dobra dusz i wzrostu Kościoła. Po jego kanonizacji nabożeństwo do świętych Karola Boromeusza szybko wzrosło i ku jego czci poświęcono kilka kościołów. Jego pisma i kazania pełne mądrości i duchowej głębi są nadal czytane jako źródło inspiracji i nauczania. Carlos pozostawił Kościołowi dziedzictwo wiary, pokory i wytrwałości, które nadal oświetla drogę wielu. W naszych czasach świętego Karol Boromeusz jest szczególnie pamiętany jako patron biskupów, wzór zaangażowanego i zdecydowanego przywództwa duszpasterskiego w obronie wiary. Jego życie oferuje cenne lekcje na temat znaczenia dyscypliny, miłości i pokory w życiu chrześcijańskiego przywódcy.
Jest czczony jako potężny orędownik i przykład wierności misji kościelnej. Święty Karol jest także wzorem wierności powołaniu do świętości. W czasie wielkich wyzwań i kryzysów nie wahał się poświęcić wszystkiego, aby pełnić wolę Bożą i służyć Kościołowi. Jego odwaga i determinacja w obliczu trudności pokazują, że prawdziwa świętość wymaga wytrwałości i że nawet w najbardziej niesprzyjających sytuacjach można być wiernym Ewangelii. Wspominając życie świętego Karola Boromeusza, jesteśmy inspirowani do poszukiwania życia w większej jedności z Chrystusem, naśladując Jego przykład służby i miłości do innych. Uczy nas, że świętość nie jest drogą łatwą, ale bez wątpienia jedyną, która może nadać sens istnieniu. Święty Karol Boromeusz jest przykładem całkowitego oderwania się od dóbr materialnych i przywilejów, jakie zapewniało mu stanowisko. On, który mógł wieść wygodne życie z dala od trudności najuboższych, wolał przyjąć ubóstwo i cierpienie jako część swojej misji. To szczere wyrzeczenie się dóbr doczesnych uczyniło go prawdziwym naśladowcą Chrystusa. Uderzającą cechą jego osobowości była stanowczość charakteru. Nawet w obliczu dużego oporu, zarówno ze strony przeciwników jego reformy, jak i tych, którzy mieli władzę polityczną, nie porzucił swoich zasad. Jego stanowczość nie była jednak surowa ani autorytarna, opierała się na głębokiej miłości i szacunku dla tych, którzy się z tym nie zgadzają, zawsze z pragnieniem prowadzenia ich na drogę prawdy. W coraz bardziej materialistycznym świecie, gdzie władza i sukces są wartościami najwyższymi, święty Karol Boromeusz reprezentuje prawdziwą wartość chrześcijańskiego przywództwa – służbę. Uczy nas, że prawdziwy przywódca to taki, który oddaje się służbie innym, nie szukając osobistej chwały ani prestiżu. Swoim życiem pokazał, że miłość do Boga i bliźniego jest największym dobrem, jakie może posiadać człowiek. Święty Karol jest także przykładem nabożeństwa do Eucharystii. Wierzył, że siłę do wypełnienia swojej misji czerpał z sakramentu komunii, który był centrum jego życia duchowego. Zachęcał wiernych do uczestnictwa we mszy świętego i adoracji Najświętszego Sakramentu, podkreślając wagę obecności Chrystusa we wszystkich czynnościach i decyzjach życia codziennego. W swoich homiliach Carlos przemawiał z głębią, która poruszała serca jego słuchaczy. Zachęcał wszystkich do życia modlitwą, pokutą i miłością, pamiętając, że prawdziwe szczęście można znaleźć tylko w Bogu. Dla niego Ewangelia nie była zwykłą doktryną, ale żywą rzeczywistością, której należało doświadczyć i dzielić się nią ze wszystkimi. Pobożność i pobożność świętego Karola Boromeusza zainspirowała wielu księży i zakonników do ponownego odkrycia sensu swego powołania. W czasie, gdy duchowieństwo było osłabione, jego przykład i nawoływania ożywiły u wielu zapał i zapał.
Swoim świadectwem pokazał, że kapłaństwo jest wzniosłym powołaniem i wymaga całkowitego poświęcenia się służbie duszom. Chociaż był człowiekiem o wielkiej władzy i wpływach, Carlos nigdy nie był dumny ze swojej pozycji. Zawsze postrzegał siebie jako sługę Chrystusa, świadomego, że cała władza i władza, jaką posiadał, nie służyła jego własnemu pożytkowi, ale dobremu Kościoła i wiernych. Uważał, że jego prawdziwą wartość stanowi pokora i ciągła gotowość do służenia. Również święty Karol Boromeusz miał bardzo jasną wizję dotyczącą znaczenia rodziny w kształtowaniu wiary. Zachęcał rodziców, aby byli pierwszymi katechistami swoich dzieci, wychowując je do życia chrześcijańskiego od najmłodszych lat. Dla niego edukacja religijna rozpoczynała się w domu, a rodzina była pierwszą wspólnotą wiary, w której kultywowano wartości miłości i szacunku do Boga. Jego troska o życie rodzinne odzwierciedlała pragnienie ujrzenia autentycznych domów chrześcijańskich, w których Bóg był centrum i źródłem jedności. Carlos wierzył, że prawdziwie chrześcijańskie społeczeństwo zbudowane jest ze świętych rodzin, a rola rodziców w przekazywaniu wiary kolejnym pokoleniom jest fundamentalna. Ta gorliwość o chrześcijańskie wychowanie pozostaje jednym z jego najważniejszych dziedzictwa. Święty Karol Boromeusz był nie tylko człowiekiem modlitwy, ale także czynu. Wierzył, że wiara bez uczynków jest bezpłodna, a miłość do Boga powinna wyrażać się w trosce o innych. Dlatego zawsze angażował się w inicjatywy na rzecz pomocy biednym i marginalizowanym, starając się złagodzić cierpienia każdego, niezależnie od jego pozycji społecznej czy religijnej. Wśród licznych dzieł charytatywnych Boromeusza zakładał szpitale i domy dziecka, w których zapewniał schronienie i opiekę najbardziej potrzebującym. W ubogich i chorych widział obraz cierpiącego Chrystusa, dlatego z wielkim współczuciem poświęcił się opiece nad nimi. Miłość była dla niego konkretnym przejawem wiary i inspirował innych do pójścia za jego przykładem. Świętego Karol Boromeusz miał wizję daleko wykraczającą poza swoje czasy, kiedy uznał znaczenie edukacji i zdrowia dla integralnego rozwoju człowieka. Rozumiał, że chrześcijańska miłość to nie tylko jałmużna, ale zapewnienie każdemu godnych warunków życia. Jego dziedzictwo miłości i troski o ubogich wywarło głęboki wpływ na diecezję mediolańską i posłużyło jako przykład dla całego Kościoła. Zaangażowanie świętego Karola na rzecz innych wynikało z jego głębokiego współczucia. Postawił się w sytuacji biednych i marginalizowanych, próbując zrozumieć ich ból i udrękę. Ta empatia uczyniła go pasterzem naprawdę bliskim swojemu ludowi, kimś, komu wierni mogli zaufać i do którego mogli się zwrócić w potrzebie. Świętego Karol Boromeusz w swoim życiu zawsze starał się żyć w jedności z wolą Bożą, poddając się z pokorą Bożemu powołaniu.
Nigdy nie kierował się osobistymi interesami, lecz zawsze chęcią służenia Bogu i innym. Jego życie było ciągłym ćwiczeniem poddania się i oderwania, pokazując światu, że prawdziwa wolność polega na życiu dla innych. W kontekście reform trydenckich Carlos Borromeo był jednym z głównych obrońców świętości i dyscypliny kościelnej. Wierzył, że aby Kościół był skuteczny w swojej misji, konieczne jest, aby jego członkowie żyli zgodnie z nauką Chrystusa. Dlatego nawoływał biskupów i księży, aby byli dla ludu przykładami życia chrześcijańskiego. Jego działania podczas Soboru Trydenckiego zadecydowały o wprowadzeniu w życie wielu reform, które później przyjął cały Kościół. Rozumiał, że odnowa Kościoła zależy od szczerego zaangażowania w prawdę Ewangelii i świętość jego członków. Jego praca na Soborze jest wspominana jako jeden z najważniejszych momentów w jego karierze kościelnej. Święty Karol Boromeusz był prawdziwym narzędziem Boga, człowiekiem, który każdą sekundę swojego życia poświęcił służbie Kościołowi i opiece nad duszami. Rozumiał głębię i odpowiedzialność swojego powołania, dlatego żył intensywnie, zawsze patrząc w stronę wieczności. Jego niezachwiana wiara inspirowała wszystkich wokół niego. Jego całkowite oddanie Ewangelii doprowadziło go do pozostawienia śladu świętości, gdziekolwiek się udał. Wprowadzane przez niego reformy, troska o chorych i wsparcie najuboższych do dziś są wspominane jako świadectwa bezwarunkowej miłości do Boga. Jego życie było prawdziwą homilią, przepowiadaniem konkretnymi gestami i autentyczną duchowością. Święty Karol był także zagorzałym obrońcą moralności w życiu publicznym i prywatnym. Wierzył, że świętość powinna odzwierciedlać się we wszystkich sferach życia, a prawdziwy chrześcijanin powinien żyć według wartości ewangelicznych w każdym swoim działaniu, słowie i decyzji. Jego przesłanie jest wezwaniem skierowanym do nas wszystkich, abyśmy żyli w sposób zgodny z naszą wiarą. Dziś świętego Karol Boromeusz jest wspominany jako przykład wierności, odwagi i bezwarunkowej miłości do Boga i Kościoła. Jego życie uczy nas, że świętość jest możliwa nawet pośród wyzwań i prób świata. Pokazuje nam, że dzięki wierze i wytrwałości możemy pokonać wszelkie trudności i pozostać wierni naszemu chrześcijańskiemu powołaniu. Życie świętego Karola jest dla każdego z nas zaproszeniem do refleksji nad własną relacją z Bogiem i innymi ludźmi. Inspiruje nas do zastanowienia się, czy naprawdę żyjemy zgodnie z naukami Chrystusa i czy jesteśmy gotowi poświęcić się na rzecz miłości i służby innym. Święty Karol Boromeusz żył w czasach wielkiego kryzysu Kościoła, ale jego odwaga i wierność były w stanie przemienić całe społeczeństwo. Uczy nas, że prawdziwa reforma zaczyna się w każdym z nas i że pierwszym krokiem do zmiany świata jest poszukiwanie własnej świętości i nawrócenia. Jego przykład wzywa nas do życia wiarą z odwagą i szczerością, bez obawy przed krytyką i trudnościami, jakie mogą się pojawić. Pokazuje nam, że życie chrześcijańskie wymaga wyrzeczeń i poświęceń, ale jednocześnie daje nam radość bycia narzędziami Boga i przemieniania otaczającego nas świata. Historia świętego Karola Boromeusza zachęca nas, abyśmy pamiętali o znaczeniu modlitwy, pokuty i miłości w naszym codziennym życiu. Uczy nas, że prawdziwe szczęście można znaleźć jedynie w Bogu i że aby je osiągnąć, musimy zaangażować się w świętość. Kiedy zastanawiamy się nad życiem świętego Karola Boromeusza, jesteśmy wezwani do odnowienia naszego zaangażowania w wiarę i służbę innym. Pokazuje nam, że świętość nie jest odległym ideałem, ale celem dostępnym dla każdego, kto w swoim życiu stawia Boga na pierwszym miejscu. Święty Karol Boromeusz jest wspaniałym przykładem tego, że prawdziwa wielkość tkwi w pokorze i miłości. Uczy nas, że wyrzekając się własnych interesów i oddając się służbie Bogu, jesteśmy w stanie dokonać wielkich dzieł i głęboko poruszyć serca otaczających nas osób. W coraz bardziej zsekularyzowanym świecie świadectwo świętego Karola Boromeusza jest dla nas pilnym wezwaniem do powrotu do tego, co najważniejsze, naszej relacji z Bogiem i naszej miłości do bliźnich. Przypomina nam, że wiara jest najcenniejszym skarbem, jaki posiadamy i że musimy ją chronić i żyć nią uczciwie. Święty Karol pokazuje nam, że świętość jest powołaniem powszechnym, które wymaga zaangażowania, poświęcenia, a przede wszystkim miłości. Jego życie jest zaproszeniem dla każdego z nas, abyśmy podążali jego śladami, starając się wzrastać w wierze i miłości, stawiając zawsze Boga w centrum naszego życia. Niech wstawiennictwo świętego Karola Boromeusza inspiruje i umacnia nas na drodze wiary, obyśmy podobnie jak on potrafili żyć pełnią i autentycznie, poświęcając się służbie Bogu i trosce o innych. Pod koniec swojego życia świętego Karol Boromeusz pozostawił wzór całkowitego poddania się i miłości do Boga na przestrzeni wieków. Niech Twoja historia inspiruje nas do poszukiwania świętości i do całkowitego zaangażowania się w misję budowania Królestwa Bożego tu na ziemi. Święty Karolu Boromeuszu.